Nie ma w, tej, w tym żadnej filozofii. Ja będę co jakiś czas wyłączać filmik, żeby on nie zajął dużo czasu. Wy też pewnie sobie go stopujecie, żeby albo mnie nadgonić, albo spotkać się ze mną przy końcu tego rzędu trzeciego. Jeszcze chwilę porobię z Wami. Przypominając, nawijamy, wbijamy, przeciągamy, nawijamy, przeciągamy przez trzy oczka. I tak w koło Macieja. Cały czas. Dobra. To widzimy się za chwilę przy końcu. Ok, jestem przy końcu trzeciego rzędu. Przedostatnie oczko. Ostatnie oczko. I zamykamy. Mhm. I mamy już taki pasek. Ok. Mm. Więc tak, to od tego, kiedy chcecie zmieniać kolory, zależy to od Was. Ja w tej chwili zmieniłabym sobie już na jaśniejsze, bo to jest tylko taka wstawka kolorystyczna. Ja pokażę, jak to zrobić. Jeśli chcecie jeszcze dalej kontynuować ten kolor, to robimy to dokładnie tak samo, czyli oczko do góry i potem dokładnie to samo, co robiliśmy teraz, cały czas w kółko, zakończamy tak samo. No i tak tyle razy, ile chcemy mieć ten kolor, nawet jeśli chcemy mieć czapkę jednokolorową, to cały czas robimy tak samo. Ja teraz pokażę, jak yy, zmieniać kolory. Więc tak, wyciągamy sobie trochę, o, coś mi się tutaj źle przeciągło. O, chwileczkę, muszę jeszcze raz zakończyć. Więc tak, wyciągamy sobie to oczko, które już mamy. Robimy taką większą, może nie za dużą. Mniej więcej w tym stylu. Nożyczkami przecinamy tą włóczkę.
No, tak jak tutaj pokazuję, tak? I szydełkiem wyciągamy tą końcówkę. Zaciągamy tutaj i to będziemy chować pod tą nową włóczkę, którą zaraz tutaj dodamy. Ja w tym momencie dam sobie tutaj kolor biały. Rozwijemy sobie tą włóczkę. Ok. Więc tak, wbijamy się w szydełkiem w oczko, które jest przed tą, znaczy no w zasadzie pod tą włóczką, tak? I teraz tak, łapiemy tą włóczkę, tą białą, czyli tą nową, w szydełko i przeciągamy ją przez tą, przez to oczko, w którym jesteśmy. Nawijamy włóczkę i przeciągamy ją przez tą białą włóczkę, która była na szydełku. Zaciągamy i tak jak zawsze, oczko do góry, nawijamy i teraz będziemy chować te dwie nitki, więc one muszą tutaj być blisko. No i teraz dokładnie tak samo jak zawsze, czyli nawijamy, wbijamy się w oczko i przeciągamy przez wszystkie trzy. Nawijamy, wbijamy się w oczko, przeciągamy przez wszystkie trzy, nawijamy, wbijamy się w oczko, przeciągamy przez wszystkie trzy, pamiętając o tym, żeby chować te włóczki, te końcówki tych włóczek. Okay. Dalej. Dokładnie cały czas robimy to samo. Na razie jeszcze. I tak dołączamy nowy kolor. Będę teraz kończyć kolejny czwarty rząd, czyli wbijam się w pierwsze moje oczko, przeciągam. I tą pracę yy, wykonujemy cały czas monotonnie. Przez około, ja policzę ile tutaj mam hmm, rzędów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, przez jedenaście rzędów. Cały czas powtarzając to samo. Jeśli chcemy zmienić kolor, to wiemy już jak to zrobić. Zobaczymy się Za te jedenaście rzędów, czyli w chwili obecnej za rzędów siedem. Jeszcze w pierwszej części dziewczyny jedna rada, na którą w chwili obecnej sama się złapałam. Podeszłam sobie przymierzyć tą czapeczkę mojej dzidzi i okazało się, że jest za duża. Więc proponuję, proponuję, o czym sama zapomniałam, a co miałam jeszcze zrobić. Kiedy zrobimy pierwszy rząd, proponuję jeszcze raz zmierzyć tą naszą czapeczkę, bo miałam mieć rozmiar czterdzieści cztery, a w chwili obecnej mam rozmiar dwadzieścia siedem razy dwa, co daje nam pięćdziesiąt cztery, czyli aż o dwanaście centymetrów za dużo. No nic, moje dziecko urośnie, więc będzie w niej chodzić yy, potem. Ale jeżeli chcecie coś zrobić dla swojego dziecka w chwili obecnej, to pamiętajcie o tym, o jednej ważnej rzeczy, żeby jak zrobimy pierwszy rząd, zmierzyć, czy na pewno to jest ten rozmiar, o który nam chodzi. Obwód, taki jaki nam chodzi. Bo w pierwszym rzędzie ten, ten nasz cały obwód tego łańcuszka, on się trochę powiększa. To tylko tyle z takich rad. Ja popełniłam błąd. Napiszę to w komentarzu, żebyście... Albo napiszę to na początku filmiku, żeby żadna z Was nie zrobiła takiego błędu jak ja. Dobra, w takim razie do zobaczenia w kolejnej części. Do zobaczenia. Zawsze mówię do zobaczenia, chodzi do usłyszenia. A teraz cały czas kontynuujemy przez jedenaście rzędów to samo, co robiłyśmy do tej pory. Zmieniając sobie kolory włóczki, jeżeli mamy taką ochotę, jeśli nie, to po prostu robimy tą włóczką, którą w chwili obecnej. Zapraszam do części numer dwa.